TomaszKnap, obecny na gali ArmiaFightNight 10. Tomku, czyli strzelam, że współpraca pomiędzy Almą a Armią jest na dobrej drodze.
Jak na najlepszej. Jestem tutaj dzisiaj w roli gospodarza Polskiego Związku Mieszanych Sztuk Walki, ponieważ Sławomir Cypel nie mógł przyjechać, ma fajne zawody, duże zawody jutro w Sochaczewie. No i też ja mam bliżej, dlatego przyjechałem i żeby reprezentować Polski Związek.
To może wspomnijmy o projekcie Road to Armia. Jakie wrażenie po pierwszej części, po 1/8 finału i po ćwierćfinałach?
Impreza mega udana, jesteśmy bardzo zadowoleni. Współpraca z Armią i z Fejmem wychodzi nam doskonale, bardzo dobrzy partnerzy. No myślę, że wszyscy widzieli zainteresowanie ten turniej i tam naprawdę żadnych zastrzeżeń nie było.
Oglądało ten turniej w pewnym momencie około 60 bądź 80 tysięcy ludzi na żywo. Nie pamiętam już dokładnie tych liczb. Potężna promocja dla tych zawodników.
No, tym bardziej, że to są zawodnicy początkujący, to są amatorzy, którzy tam startowali w kategorii FS, więc naprawdę mogli się pokazać szerszej widowni i mega promocja.
Na kolejnej gali będzie już półfinał. Powiedz mi, jak ty w ogóle się zapatrujesz, że Fame MMA weszło w taki projekt, że chcieli tak jakby jeszcze bardziej wspomóc wasze amatorskie MMA?
Włodarze Fame MMA są bardzo otwarci na współpracę. To są ludzie, którzy naprawdę mają bardzo wiele pomysłów i wiele tych pomysłów realizują. Przy naszej pomocy albo my realizujemy przy ich pomocy. Dołączył do nas tak samo Filip i Armia i świetnie się nam ta współpraca układa. Co mogę powiedzieć? Zobaczymy, co wyjdzie dalej. Myślę, że ten turniej wyjdzie bardzo dobrze. Będziemy kombinować następne.
Czyli kolejny etap, czyli półfinały jest już dopięty na tip-top. Możemy się spodziewać już jakby projektu, który ukaże się na kolejnej gali?
Jeszcze prace trwają. Wolałbym, żeby o tym powiedział Filip albo Krzysztof, także akurat to zostawię im.
Dobra, w takim razie przejdźmy dalej. Mówisz, że pan Sławomir Cypel jest w Sochaczewie, czekają ciekawe zawody. Alma, jakbyś mógł tutaj coś więcej opowiedzieć.
Nazywa się to Alma VIP. Są to zawody rozgrywane nad brzegiem Bzury, w takim ładnej okolicy, nie w budynku zamkniętym, tylko na świeżym powietrzu. Przedtem cyklicznie ja robiłem na kąpielisku Chorwacja u siebie te zawody, ale od jakiegoś czasu już Sławek robi w Sochaczewie. To są takie wakacyjne zawody, gdzie można przyjechać, wypocząć, poopalać się, pozwiedzać, no i przy okazji wystąpić na zawodach.
Wielkimi krokami zbliżają się też Mistrzostwa Europy. ALMMA, jakby tutaj można było trochę rąbka tajemnicy uchylić.
Tak, to jest temat, który chciałem dzisiaj poruszyć. Mistrzostwa Europy będą w Grecji. Zaczynają się 29 września, kończą 3 października. Szykujemy dość liczną od nas reprezentację. Oczywiście reprezentacja zostanie wyłoniona spośród najlepszych zawodników, którzy przez cały rok brali udział w zawodach i będzie wyłaniana na podstawie rankingu. No i zobaczymy. Oczywiście chciałem też powiedzieć, że tutaj też bardzo pomaga nam Fame, ponieważ Fame zaoferował i będzie sponsorował, będzie wyjazd tych zawodników. No i myślę, że będzie naprawdę liczna, fajna grupa.
Czy są już jacyś zawodnicy na oku, którzy mogą spodziewać się angażu właśnie do reprezentacji, czy dopiero zostaną wyłonieni?
Zostaną dopiero wyłonieni, jeszcze czekają nas Mistrzostwa Polski, jeszcze jest kilka turniejów, no i można jeszcze powalczyć o wyjazd na te zawody.
To może wspomnijmy też o, że tak powiem, być może konkurencji, która pojawiła się no i zrobiła te pierwsze zawody MMAPolska. Powiedz mi, jak oceniasz ich wydarzenie?
No, cieszę się, że nareszcie zrobili, bo ruszyli. No, konkurencja dobra nigdy nie jest zła. Zawsze można porównać wtedy jedne i drugie zawody, wyciągnąć swoje wnioski, zobaczyć, ile ludzi jeździ, na jakim poziomie to jest. Ja słyszałem taką opinię, że nasze zawody są złe, bo jest kilka walk w jeden dzień. Głośno było zapowiadane, że konkurencja będzie robiła dla jednego zawodnika jedną walkę w jeden dzień. Chyba to się nie sprawdziło.
A jak skomentujesz całą tę oprawę, ponieważ no, byliśmy tam i wyglądało to naprawdę bardzo fajnie.
No, też widziałem, mega fajnie. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o promocję i o przygotowanie techniczne, to konkurencja jest mega.
Czyli krótko mówiąc, uważacie, że konkurencja napędza?
Uważamy, że konkurencja, zdrowa konkurencja, dobra konkurencja napędza. My od zawsze zajmowaliśmy się sportem, konkurencja zajmuje się promocją, eventami, więc w tej kwestii są lepsi. My zajmujemy się sportem, my kreujemy zawody, my kreujemy zawodników, pracujemy nad tą stroną sportową. No, co mogę powiedzieć?
To co, kilka słów jeszcze o dzisiejszym wydarzeniu, na którą walkę najbardziej czekasz, jak możesz ocenić te zawody na świeżym powietrzu, które też organizujesz, więc masz w tym doświadczenie.
No, powiem szczerze, że bardzo fajnie przygotowana imprezka, same znajome twarze, większość tych zawodników przewinęło się przez naszą Almę, więc <laughs> tak naprawdę no, lubię ich, większość ich lubię i, no, i kibicuję, żeby nikomu nic się nie stało, no, niech wygrają lepsi i tyle. No.
To co, dziękujemy bardzo, trzymamy kciuki za zawody i do zobaczenia.
Jeszcze chciałbym coś dodać. Jeżeli chodzi o Polski Związek Mieszanych Sztuk Walki, też mamy taką niespodziankę, że Nie od tych, tylko od przyszłych zawodów nareszcie rusza nam program Sportzona. Jest to program, który ma kilka polskich związków sportowych, zapasy, judo, jiu-jitsu, sumo. Jest to taka platforma, gdzie są wszystkie dane wszystkich zawodników, zawodów, rankingi właśnie. No i jest to bardzo fajne, przejrzyste, czytelne i tak samo Instytut Sportu Młodzieżowego współpracuje ze Sportzoną i bardzo fajnie, bo na przyszłość, jak już wszystko pozapinamy na ostatni guzik, to jest taki duży krok, taka fajna promocja, nie?
Najważniejsze, że na tym wszystkim wygrają zawodnicy, amatorzy.
Tak, no tak naprawdę od samego początku robimy to dla zawodników i wszyscy zawodnicy, trenerzy, wszyscy ludzie, którzy nas znają, jeżdżą do nas na zawody, wiedzą, widzą, że robimy to dla sportu. No i kochamy to, co robimy. Jest to nasza pasja, chcemy to rozwijać. Czy Sławek, czy ja, osoby, które z nami też współpracują, są w naszym sztabie, więc oby jak najdalej. Polska jest potęgą w MMA. Nasi sportowcy naprawdę widać, że daleko, daleko, nie będę wymieniał nazwisk, ale wszyscy znają, ale no większość tych nazwisk przewinęło się przez nas, przez nasze zawody, tak?
Nic dodać, nic ująć. Dziękujemy bardzo za wywiad.
Dziękuję również.